Cześć, witam was w moim pierwszym odcinku gry Minecraft. Dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta. Dobra, to więc wchodzimy tryb jednoosobowy, żeby zacząć jakąkolwiek grę lub jak to chce na serwer, ale dla początkujących to jest poradnik, to więc proponuję tryb jednoosobowy. Klikamy stwórz nowy świat. Nie wiem, jak tak nazwie świat. Dobra, to mamy takie tryby. Tryb gry przetrwanie. No, że szukasz, no tu piszę, szukasz surowców, wytwarzaj przedmioty, zdobywaj poziomy, jedz i dbaj o zdrowie. Masz tu nieskończoność życia. No, chodzi o to, że jak zginiesz, to się odrodzisz. Tam, gdzie się odrodziłeś lub tam, gdzie poszłeś spać, to potem pokażę. Hardcore. Masz tylko jedno życie. Wszystko jest praktycznie to samo, co w przetrwaniu, ale tu masz tylko jedno życie. To jest cholernie trudny poziom. I kreatywny, <clears throat> sorry, kreatywny. Mamy wszystkiego nieskończoność, możemy latać. Na jednego hita możemy zniszczyć blok. No, możemy nurkować w wodzie, nie umierając, chyba oczywiste. Mamy wszystkiego nieskończoność, to więc zagramy w przetrwanie. Stwórz nowy świat. Bardzo dobre jest tutaj też, że zawsze świat jest inny. Nigdy nie ma takiego samego. No jak się zrobi kopię, to wiadomo, ale zawsze są inne światy. No trochę to zawsze musi potrwać. Co jeszcze tak powiedzieć? <clears throat> Nie wiem. Uważać po prostu na wszystko. No bo pokażę wszystko, jak będę grał. Teraz nie chce mi się wszystkiego opowiadać, a potem znowu to gadać. To ważne czym jest, żeby znać, jak się robi kilof, miecz. Dobra, to wygenerowało nas tutaj. Jak wiadomo, jak widzicie, jest zima. Nie ma zimy, tylko jestem po prostu na terenie zimowym. Szczerze mówiąc, nie lubię jakiejś zima. Zależy od grającego. To więc z jednych najważniejszych surowców dla... No w ogóle jest drewno. No i się rozwalamy. Trochę to trwa, sikierką szybciej by poszło. Ale dopiero się zaczęło, to nie ma sikierki. Spore to drzewo. 7. Dobra, to... Tam jest jaskinia. Chyba jaskinia. No. Jaskinia tutaj. Zrobimy już ze drew deski. Żeby zrobić coś takiego naraz, to trzeba przytrzymać shift i kliknąć w to.
Bo jak pamiętam, jak ja szukałem tego, żeby znaleźć, jak to się robi. Dobra, węgiel w zimę chyba się przyda. Tam chyba już nie ma zimy. Nie wiem. Śniegu. Dobra, to więc zrobimy najważniejszy stół rzemieślniczy. Crafting book. Byle kaj możemy sobie postawić. Ja se tu dam na razie. I zrobiliśmy patyk. No, tak jak widzieliście. Robimy tak. <clears throat> I trzy te deski dajemy i dwa patyki. I zrobi nam się drewniany kilof. <clears throat> Obrażenia 2. No tutaj nie robię bazy, tylko chcę ten węgiel. Potem pokażę, jak inaczej zrobić. Wystarczą nam trzy, ale ja zrobię trochę więcej na zapas tego kamienia. Dobra, mam 10 kamienia. Teraz, no bruku, ja mówię kamień. Robimy znowu taki sam, tylko z kamienia. Bruku. Dobra, to się zniszczy. I idziemy po to, jak to się... Węgiel. Dobra, trzeba tu jakieś przejście zrobić. Możemy skakać tylko na jedną kostkę, kratkę, jak to tam woli. Węgla tu jest sporo w tej grze. Tu są surowce: węgiel, żelazo, co tam, diamenty, złoto, co tam jeszcze było, szmaragdy, to się takie zielonawe jakieś chyba tak i lawa w proszku. Jak zupa w proszku. Dobra, mamy już 17. Od przybytku głowa nie boli. Chyba wystarczy. To idziemy dalej. Kurde. Gdzie tu nie ma jakieś... Gdzie nie ma śniegu? Jak mamy łopatę, możemy z tego... Klikniemy i z tego... Bo jak widzicie, to są inne... Że ten śnieg to jest jakby osobna teksturka. Czy klocek, obojętnie co. <clears throat> I jak łopatą obojętnie jaką klikniemy raz, to zrobi nam się śnieżka. I można na serwerach se ciepać w kolegów. Kurde. Ło. Trochę <clears throat> mi się przecina, wiem. Tu się kliknie.
Teren bez zimy. Jak chcę. <clears throat> Jak dwa razy naciśniemy W, tam gdzie chodzimy, to będziemy biegać. Kurde, wszędzie ta zima. I straciłem serduszko. Ile jest tych serduszek? Chyba 10. No, bo myślałem, że tu spadek jakiś. <clears throat> Dobra, jak się tu zaczęło, to trzeba jakoś to zrobić, jak się tu śnieg. Nadal ujmuję, że to jest poradnik dla początkujących. Trzeba jakaś znaleźć jakiś domek, zanim się ściemni. I najlepiej wełnę, bo z wełną można zrobić łóżko. Jeszcze pamiętam, jak nie wiedziałem, jak się robi łóżko i musiałem całą noc stać albo kopać. Dobra, jak za minutę nie będzie, to jakaś tu robię. What? Jak mi to się tnie? Może tu? Kurde, jeden. Jak widzicie, też tu jest taki pasek jakby z kurczakami na dole i tam jest też poziom na takim pasku zielonym. Mam pierwszy poziom. No jak zginiesz, to wszystkie poziomy się tracą, to i za serduszko. I jak widzicie, nie mam już trzech jakby takich kurczaków, chyba też ich jest 10 i jak mamy 0 tych, to zaczyna nam serduszka coraz mniej. Potem jak musimy coś zjeść, żeby nie dednąć. Creeper. O, tak wygląda creeper. Czekaj, patrzcie, co robi. No chodź, chodź, chodź. Dup. I ta o, robi creeper. Niestety. I radzę, jak wchodzi wam do domku creeper, z łuku go rozwalić albo tak taktycznie. Lawa. No, tak wygląda lawa. Aż ciepło się zrobiło. No to wienka jest lawa. Dobra. I kurde, ślisko tu jak cholera. No to jest mój pierwszy odcinek, no to jak coś źle zrobiłem, no to po prostu mówcie. Piszcie! Czemu ja ciągle mówię mówcie? Ja pierdolę. Kurde, co to jest jakaś jest na Arktantydzie?
Dobra, jak do 10 sekund nic nie znajdę, to jakaś tu robię. Raz. Czekaj, co tam jest? Nic. Dwa. Trzy. Cztery. Okej, to ciekawe, co to było. 4, 5, 6, 7, 8, 9. No i 10 niestety. No to oto sobie zrobię. Kurde, mało tutaj tego drewna. Coś mnie strzeliło, czy spadłem? Dobra, to jakoś tutaj by się zrobiło. Chociaż wstępną. Czekaj. Tam jest roślinność, a to znaczy, że tam jest ciepło. Czy nie? Bo ja nie wiem. Chyba nie. To więc... No wiem, minęło więcej niż 10 sekund niż ta minuta. Spróbuję skoczyć. Jest. Dobra, kaj by tu bazę zrobić najlepiej? Może tu? Kurde, mam dwa drzewka takie do zasadzenia. Tam jest jedno. Jeżeli to jest drzewo, no. To jakaś tu zrobię. To sobie zrobię. Tutaj jakaś będę szukał nadal, ale kurde, jedzenia mam coraz mniej. A. I patyki. Węgiel, czyli pochodnie. I mamy 8 pochodni. To już przy okazji zrobię siekierkę. Miecz. I na razie powinno wystarczyć. Osiągnięcie, zdobywanie drewna. Fajne osiągnięcie. Dobra, to już się ściemnia, jak widzicie. No zresztą tu se dam. Dobra, teraz zrobimy, nie wiem po co, teraz zrobimy drzwi. Szybko, bo jak będzie ciemno, to będzie dupa. To się zrobi. Już trzeba zasadzić. Lepiej zasadzić, bo w okolicy za dużo drzew nie ma. Szybko, szybko, trzeba zrobić cokolwiek.
Szybko, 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 szybko. Obojętnie, kaj teraz chcę zrobić. Pokażę wam też, jak wygląda taka wstępna lub na zawsze baza. Niektórzy lubią takie. Oczywiście można je rozbudować. Tu się da szybko. No dawaj to. Bier to. Nie chce mi się z nikim bić. Zrobiliśmy to. No to mamy na razie takie coś. No to pod ziemią zrobię. Tak trochę niżej, żeby trochę tego kamienia zdobyć. Jeszcze niżej. I tutaj będzie. To jest jaskinia. Myślałem, że to jest jaskinia, takie ciemna. Dobra, to się tu zrobi. Szkoda, że łóżka nie mam. Jeszcze powiem wam jedną dla początkujących chyba rzecz, a jak tam chcę. Że wchodzimy w opcje i mamy poziom trudności normalny, zazwyczaj się gra na normalnym. Trudny, pokojowy. Pokojowy chodzi o to, że w ogóle nie ma stworków. Nic. No, owce, krowy są, kury. Tylko nic, co cię może zabić. No, tu łatwo, ja zazwyczaj gram na normalnym. Też radzę. Dobra, tu się to... Ja nigdy nie lubię takich małych, tylko takich sufitów nisko. Tylko wolę takie większe. Ciekawe czemu. Dobra, tu już się zrobiło. Tu drzwi, drzwi, drzwi. Tu gram. Tu damy ten stolik. <clears throat> Zrobimy piecyk. Tu damy piecyk. No, nie mam przykładu, żeby zrobić to drewno teraz, ale powiem. No, taki wstępna baza. Że żeby zrobić drewno z drewna, to musimy tu dać takie niezrobione drewno, czyli po prostu ścięte od razu. I tu dajemy deski albo coś do podpałki, można palić węglem, patykiem. Ciekawe, czy drzwiami można. Czekaj. Spróbuję. Nie, nie można. <clears throat> Nie można. Można łopatę przepalić.
Co się? Nic. Dobra, i tutaj dajemy po prostu te, jak to się, no te drzewo nieścięte i tu się robi, robi, robi i się nam wytworzy, będzie pisać, jeśli ktoś ma po polsku, węgiel drewny. To więc na razie tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Łapki w górę oczywiście i cześć.